Hej kochani, z tej strony Ania, witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem przedświątecznym, bardzo przez Was oczekiwanym, a mianowicie pomysły na prezenty dla niej. Jeżeli będziecie chcieli część dla niego, to dajcie mi znać, to postaram się jak najszybciej nagrać ją tak, aby jeszcze przed świętami zdążyć, bo jaki jest sens nagrywać taki film po świętach. Także dziś przygotowałam dla Was wiele propozycji na prezenty świąteczne dla niej, zarówno dla tej młodej, delikatnie dojrzalszej i tej całkowicie dojrzałej. Oczywiście dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, oraz chcę Wam powiedzieć, że pod koniec tego filmu pojawi się rozdanie z okazji 50 tysięcy, za które Wam bardzo serdecznie dziękuję i kocham Was, normalnie kocham Was i dziękuję za to, że ze mną tutaj jesteście, że oglądacie moje filmy, doceniam to bardzo i po prostu dajecie mi motywację tylko na to, aby nagrywać dla Was jeszcze więcej. Także oglądajcie, a na końcu znajdziecie rozdanie, w którym uważam, że bardzo warto wziąć udział, ponieważ nagrody moim zdaniem, moim skromnym zdaniem są takie. Moim zdaniem pielęgnacja jest idealnym pomysłem na prezenty. Z tego względu, że po pierwsze pokazujecie, że chcecie, aby dana osoba zadbała o siebie, a po drugie najczęściej właśnie oszczędzamy na takich produktach pielęgnacyjnych, takich właśnie, aby zadbać o siebie. Wolimy przeznaczyć pieniądze na coś innego, na coś ważniejszego niż na takie własne dobro, dlatego myślę, że właśnie pielęgnacja jest idealnym prezentem pod choinkę i oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie zaczęła od kosmetyków Nature Queen. I tutaj moim zdaniem wszystkie produkty się bardzo dobrze sprawdzą, zarówno oleje, glinki, pianka do mycia twarzy. Najfajniejsze jest to, że na ich stronie możecie dokładnie przeczytać, jaki produkt jest do jakiej cery, czy jest to do cery dojrzałej, czy jest to do cery tłustej, czy jest to do cery suchej. Jeżeli nie macie pewności do tego, jaki produkt byłby tym idealnym dla danej osoby, to myślę, że bezpiecznie jest pójść po prostu w balsamy, w peelingi do ciała, również też w piankę do mycia twarzy, dlatego że jest ona również przystosowana dla każdego typu cery, także są to zdecydowanie kosmetyki uniwersalne, które będą pasowały dla każdego, zarówno dla tych młodszych, dla tych starszych i myślę, że po prostu każdy się ucieszy z pielęgnacji, jeszcze do tego z pielęgnacji z tak dobrym składem. Tak samo muszę Wam bardzo polecić szczotki do szczotkowania ciała. Słuchajcie, dla mnie jest to rewelacja i mi się wydaje, że po prostu każda kobieta będzie zachwycona tym produktem, dlatego że każda kobieta znajdzie sposób na ten produkt. Ta szczotka pomaga przy na przykład wrastających włoskach, przy robieniu się drobnych krostek na ciele, również przy robieniu się takiej truskawki na nogach. Dziewczyny, które mają takie problemy, zdecydowanie wiedzą, o czym mówię, ale również ta szczotka świetnie się sprawdzi do masowania ciała, tak aby na przykład zmniejszyć ilość celulitu, a niestety prawda jest taka, że praktycznie każda kobieta ma celulit, także wydaje mi się, że osoba, która dostanie po prostu taką szczotkę, będzie nią zachwycona i będzie ją zdecydowanie używać. Jeżeli chodzi o pielęgnację i takie dbanie o siebie, to również muszę Wam polecić kule do kąpieli. I na przykład Ministerstwo Dobrego Mydła ma przepiękne kule, do tego zrobione z dobrej jakości produktów i w bardzo niskiej cenie, dlatego że patrzyłam na stronie i taka jedna kula kosztuje 6,50. Także myślę, że do takiej kuli można dobrać również inne produkty i stworzyć cały taki, wiecie, cały pełny prezent i bez problemu zmieścić się w tych 50 zł, albo na przykład można po prostu kupić kilka tych kul i myślę, że to również będzie fajny pomysł, dlatego że naprawdę kule do kąpieli, tylko pamiętajcie, kupujcie takie kule osobom, które mają wanny, ponieważ pod prysznicem raczej nie da się z nimi nic zrobić, także miejcie to na uwadze. Zostając dalej przy pielęgnacji, muszę Wam powiedzieć o maskach w płachcie, ponieważ jest to również rzecz, która nie kosztuje dużo, a naprawdę sprawi ogromną radość kobiecie. I słuchajcie, tutaj jeżeli chodzi o maseczki w płachcie, to naprawdę dostaniecie je wszędzie, w każdej drogerii, w każdej perfumerii, czy to internetowej, czy to stacjonarnej, nawet w Biedronce. Tutaj nawet mam kilka maseczek z Biedronki i również są rewelacyjne i też kosztują po prostu dosłownie kilka złotych, ale też moim zdaniem fajnym takim pomysłem na prezent jest zrobienie całej takiej, powiedzmy, książki z maskami, tak aby osoba, która dostanie taką książkę z tymi maskami, będzie mogła co jakiś czas do niej wracać i co jakiś czas kolejną maskę używać, ponieważ tak jak mówię, pielęgnacja jest takim tematem, gdzie kobiety często po prostu zapominają o sobie, skupiają się na czymś innym. Myślę, że maseczki będzie to rewelacyjny prezent na przykład dla mamy, która biega codziennie od rana do wieczora, pracuje, gotuje, robi wszystko, także naprawdę warto im za to podziękować. I właśnie jeżeli chodzi o zrobienie takiej książki z maseczkami, wystarczy po prostu kupić zwykły taki segregator, w środku wsadzić kilka koszulek i do tych koszulek po prostu powkładać maseczki. Myślę, że to będzie świetny prezent i na pewno osoba, która coś takiego dostanie, będzie zachwycona. Kolejnym fajnym pomysłem do 50 zł są dodatki do domu. I tutaj mówię na przykład poduszki, świeczki, koce, tacki, szkatułki, stojaki na biżuterię. Bardzo dużo takich rzeczy jest w Pepco, również za niewielkie pieniądze. Jeżeli chodzi o Pepco, to te rzeczy są tam po prostu bardzo ładne, bardzo estetyczne, także myślę, że również osoba, która dostanie czy taką poduszkę, czy może nawet kubek, czy cokolwiek innego, będzie zachwycona. Następnym bardzo fajnym pomysłem na prezent jest oczywiście książka. Ja tutaj akurat Wam pokazuję tą Sekrety urody Koreanek, z tego względu, że każda młoda dziewczyna będzie moim zdaniem zachwycona taką książką, ponieważ w niej znajdzie taką praktyczną wiedzę właśnie na temat pielęgnacji, ale również oprócz tej książki jest wiele innych książek na temat pielęgnacji. Właśnie ostatnio chyba w Empiku chodziłam, przeglądałam i jest naprawdę bardzo, bardzo dużo tego. Również już odchodząc od tematu pielęgnacyjnego, muszę Wam powiedzieć o książce, która Z moją przyjaciółką się śmiejemy, że jest to Biblia dla kobiet. Jest to książka, którą powinna po prostu przeczytać każda dziewczyna na tym świecie, dosłownie. Jest to książka pod tytułem Dlaczego mężczyźni kochają zołzy. I ja za bardzo nie będę Wam mówiła o treści tej książki, natomiast powiem Wam, że jeżeli macie chłopaka lub jeżeli macie męża i po prostu czasem zastanawiacie się, o co im chodzi, to właśnie w tej książce się dowiecie i również ta książka Wam pomoże, że tak powiem, obchodzić się z mężczyznami. Jeżeli chodzi o prezenty do 50 zł, to muszę Wam również powiedzieć o kosmetyczkach. I bardzo fajne kosmetyczki są na przykład w Stradivariusie. Widziałam ogromną ilość, ogromną różnorodność. Jest to taka rzecz, która przyda się po prostu każdej kobiecie. Każda kobieta ma jakieś kosmetyki, a taka kosmetyczka świetnie się sprawdzi, na przykład w przypadku jakiejś podróży. No to słuchajcie, tutaj mamy już większy budżet i możemy trochę bardziej zaszaleć, ale ja muszę Wam powiedzieć, z czego ja bym się najbardziej ucieszyła, z czego ja bym się najbardziej ucieszyła, to są po prostu piżamy. Naprawdę, ja jestem taką ogromną fanką piżam, ja po prostu kocham piżamy i mogłabym mieć ich no nieskończoną ilość, ale oprócz piżam fajnym prezentem również będą kapcie czy jakiś fajny szlafrok. Bardzo dużo takich rzeczy znajdziecie na przykład w H&M-ie, mają ogromny wybór zarówno piżam, szlafroków, kapci. Również w Oysho są świetne kapcie, także myślę, że z takiego prezentu również każda z nas będzie zadowolona. Ja normalnie jakbym dostała w tym roku piżamę, albo nawet dwie piżamy, to bym się cieszyła <laughs> bardzo, naprawdę. Ja tak kocham piżamy, ale również, słuchajcie, piżamy fajne są w Lidlu. I sama posiadam kilka piżam z Lidla i są naprawdę bardzo ładne, bardzo wygodne. No i piżamy są ekstra i tyle. Tyle w tym temacie. Kolejnym ekstra pomysłem jest kalendarz. I słuchajcie, pokażę Wam mój kalendarz na 2019 rok. On jest już trochę brudny, on jest po prostu, ja go używam non-stop, ale zobaczcie, jaki on jest piękny. Ja ten kalendarz kupiłam w TK Maxxie za, uwaga, 59,99. Również tam są kalendarze za 60, 70, 80 zł, ale również fajne kalendarze widziałam właśnie w Stradivariusie, też takie ładne, ładniutkie, takie wiecie, estetyczne. Ja w tym roku na pewno będę szperać po TK Maxxie, aby znaleźć sobie coś w tym właśnie stylu podobnego, dlatego że no moim zdaniem to jest najpiękniejszy kalendarz. Boże, czemu on jest taki zniszczony? Kolejnym fajnym pomysłem są gry planszowe. I słuchajcie, ja mówię Wam o grach planszowych z tego względu, że w tym roku z moimi przyjaciółkami tak po prostu siadłyśmy i zaczęłyśmy grać w jakąś grę planszową. Słuchajcie, tak nam dobrze czas mijał przy tej grze i po prostu wszystkie się rewelacyjnie bawiłyśmy. Myślę, że to jest fajna sprawa właśnie na jakąś posiadówkę ze swoimi koleżankami albo po prostu ze znajomymi, nie tylko kobietami. Gry planszowe moim zdaniem są w tym momencie za mało doceniane, dużo bardziej skupiamy się na takich hypowanych mocno rzeczach, również na tych online, a po prostu przestaliśmy doceniać wartość gier planszowych, dlatego że one spajają całe towarzystwo, wszyscy skupiają się na jednym i tak naprawdę wszyscy dobrze się bawią, także bardzo Wam polecam gry planszowe. Kolejną ekstra rzeczą są peelingi i tak jak już Wam wcześniej mówiłam na przykład o peelingach z Nature Queen, tak teraz muszę Wam powiedzieć o peelingach kawowych. Między innymi mam tutaj taki z Frank Body, ten akurat kosztuje 59 zł, także nieco ponad tą 50 wyskakuje, ale również peelingi z Body Boom. Body Boom to jest nasza polska marka, także warto wspierać. I obydwa te peelingi są niesamowite, przepięknie pachną i naprawdę sprawią każdej dziewczynie ogromną radość. I tutaj nieważne, czy jest to wasza koleżanka, wasza mama, czy nawet wasza babcia, każda, myślę, będzie zachwycona z takiego prezentu, bo po prostu będzie mogła się peelingować i pięknie pachnieć. Ekstra prezentem również będzie na przykład błyszczyk od Fenty Beauty. Fenty Beauty, już Wam mówię, o co chodzi. Fenty Beauty, szczególnie tutaj chcę powiedzieć chłopakom, jeżeli jacyś to oglądają, z tego względu, że Fenty Beauty jest to marka Rihanny i każda dziewczyna jest po prostu, że tak powiem, opętana. Nie, to nie jest dobre słowo. Każda dziewczyna po prostu się ucieszy z takiego błyszczyka, z tego względu, że jest on po pierwsze przepiękny, po drugie jest niesamowicie nawilżający, a po trzecie jest to właśnie Fenty Beauty i za sam fakt, że jest to Fenty Beauty, każda dziewczyna po prostu będzie w niebo wzięta. Jeżeli chodzi o tą najdroższą grupę prezentów, no to oczywiście muszę zacząć od Foreo. Są to produkty, w które zdecydowanie warto zainwestować i tutaj na przykład muszę Wam pokazać najnowszą Lunę Mini 3. I słuchajcie, ona ma tutaj takie bardzo, bardzo mięciutkie wypustki. Z tyłu również ma wypustki troszkę większe i te szczoteczki Foreo będą naprawdę genialnym prezentem z tego względu, że one całą skórę dogłębnie potrafią wyczyścić i to jest moim zdaniem największy plus tego urządzenia. Są one dosyć drogie, ale jestem przekonana, że osoba, kobieta, która otrzyma właśnie taką szczoteczkę Foreo, będzie w niebo wzięta. I tutaj Wam muszę też powiedzieć o zestawach, które są na przykład w Sephorze, gdzie otrzymujecie dwa produkty w dużo niższej cenie niż normalnie byście za to zapłacili, także moim zdaniem to jest naprawdę mega opłacalne. I ta szczoteczka działa na takiej zasadzie, że ona po prostu wibruje. I te wibracje można dostosować do tego, w jaki sposób chciałybyście, aby ta szczoteczka czyściła Wam skórę. Mogą być to takie wibracje jak teraz, ale mogą to być też takie o wiele mocniejsze wibracje. Boże, nie wiem, jak ja mam się z tym obsługiwać. Nieważne. Zobaczcie, są dwa tryby tych wibracji, lżejsze i mocniejsze. I ja osobiście używam tej szczoteczki tak około 3-4 razy w tygodniu, szczególnie wieczorami, gdy zmywam z siebie ciężki makijaż. Wtedy ta szczoteczka po prostu wjeżdża i Wiem, mam tę pewność, że cały makijaż jest dokładnie wymyty. Z tego względu, że gdy normalnie myjemy buzię tylko jakimiś produktami i wodą, to w takich miejscach jak na przykład tutaj nozdrza, czy gdzie indziej pory, często po prostu nie są do końca dogłębnie wyczyszczone, a ta szczoteczka właśnie w tym pomaga, sprawia, że później te pory nie są zapchane i no to jest coś genialnego, naprawdę. I bardzo Wam polecam właśnie, szczególnie jeżeli macie taki większy budżet na prezent, aby zdecydować się na szczoteczkę taką. Następnym fajnym prezentem będą oczywiście perfumy. Tyle, że jeżeli chodzi o perfumy, no to oczywiście musimy znać preferencje osoby, której te perfumy kupujemy, czy ta osoba woli słodsze zapachy, czy woli takie cięższe zapachy, no to już niestety tutaj musimy mniej więcej znać, ale wydaje mi się, że każda kobieta lubi perfumy i każda będzie z nich zadowolona, także tak. Perfumy zdecydowanie. Dalej muszę Wam powiedzieć trochę o zestawach, jakie w tym roku różne marki przygotowały. Na przykład taki zestaw z produktami do brwi od Benefitu. Ten zestaw kosztuje 319 zł, ale w momencie, gdy jest promocja w Sephorze na minus 20, można go dostać troszkę taniej i w środku znajduje się 6 pełnowymiarowych produktów. Myślę, że każda dziewczyna, która właśnie lubi się malować, lubi tę tematykę, będzie przeszczęśliwa w momencie, gdy otrzyma taki zestaw. Tylko też musicie pamiętać, aby dobrać odpowiedni odcień do takiej osoby, z tego względu, że na przykład jeżeli blondynce kupicie zestaw dla brunetki, no to niestety te brwi będą czarne, jak markerem namalowane. I również na stronie Sephory widziałam bardzo fajne zestawy od Anastazji, Fenty Beauty, wiele, wiele marek ma. Również zestawy pielęgnacyjne są po prostu genialne. Ja muszę Wam powiedzieć o tym zestawie. Ten zestaw normalnie kosztuje 129 zł. Zobaczcie, on wygląda jak bombka. No czy to nie jest piękne? Do tego ten wzorek tutaj, no cała ta szata graficzna wygląda rewelacyjnie, a w środku znajdują się trzy produkty, dwie miniaturki i jeden pełnowymiarowy produkt właśnie marki Laneige. Jest to zestaw pielęgnacyjny, głęboko nawilżający, ale oprócz tego zestawu Sephora również proponuje wiele innych tego typu właśnie jakby bombek zestawów, między innymi Fenty Beauty, Marc Jacobs, Dr. Jart, wiele, wiele innych po prostu. Wystarczy, że pójdziecie do Sephory czy stacjonarnie, czy online zajrzycie, tam będzie masa tych zestawów i na pewno znajdziecie coś dla swoich najbliższych. No i mówiąc jeszcze o kosmetykach, no to słuchajcie, każda dziewczyna, która interesuje się makijażem, będzie zachwycona w momencie, gdy otrzyma paletę na przykład Huda Beauty, Anastazji Beverly Hills, Fenty Beauty, w ogóle jakiekolwiek produkty Fenty Beauty. Właśnie te trzy marki moim zdaniem są takie najbardziej, że tak powiem, najbardziej rozchwytywane i każda dziewczyna w momencie, gdy zaczyna interesować się Makijażem, kosmetykami, no to właśnie to są takie trzy marki, które mi się wydaje, że najbardziej zachęcają. Dziewczyny, oczywiście dajcie znać, co Wy o tym myślicie w komentarzach, dlatego że może się mylę, ale właśnie tak mi się wydaje, że to są takie marki, które są najbardziej popularne w tym momencie, najbardziej rozchwytywane. Każdy po prostu marzy, aby móc się pomalować właśnie takimi kosmetykami. No i już na zakończenie, tak może trochę, aby nawiązać do nowego roku, czyli postanowień noworocznych, a mianowicie ubrania na siłownię. I tutaj słuchajcie, muszę Wam powiedzieć zarówno o Gym Glamour, jak i o Gymsharku, ponieważ są to dwie marki, które mają naprawdę bardzo dobrej jakości zarówno leginsy, w ogóle te ubrania na siłownię, ale leginsy no są sztos, szczególnie Gymshark. Kocham, kocham. Taka jedna para leginsów w Gymsharku kosztuje 250 zł, w Gym Glamour około 150 zł, także można znaleźć coś tańszego, coś droższego, ale myślę, że dziewczyny, które w tym roku były siłownianymi freakami albo na przykład planują zacząć chodzić na siłownię w przyszłym roku, myślę, że taki strój to może być super motywacja. No i przede wszystkim są przepiękne, pięknie to ciało opatulają, <laughs> że tak powiem. Nie, naprawdę, mi się wydaje, że strój na siłownię będzie genialnym pomysłem. Zawsze, gdy na przykład nie trafimy w rozmiar, zawsze to można wszystko wymienić. Ale właśnie jeżeli chodzi o ubrania na siłownię, mają one tendencję do tego, że są bardzo mocno rozciągliwe, ale też bardzo mocno ściskają. Także jeżeli chodzi o rozmiary, to myślę, że bez problemu tutaj uda nam się coś dobrać. Wiem, że na to czekacie. Przechodzimy do rozdania. I słuchajcie, tutaj pojawia się właśnie rozdanie na 50 tysięcy i aby wygrać te wszystkie kosmetyki, które znajdują się na tym zdjęciu, wystarczy zasubskrybować mój kanał, polubić ten filmik, dać łapkę w górę oraz w komentarzu napisać swoją nazwę na Instagramie. Jeżeli nie macie Instagrama, podać swojego maila i to już tyle. Ja jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za 50 tysięcy. Kocham Was z całego serca i będę tworzyć dla Was jeszcze więcej filmów w nowym roku. Po prostu mam taką motywację, słuchajcie. Bardzo Wam dziękuję, że tu ze mną jesteście, że oglądacie moje filmy, że podobają Wam się moje filmy. Także no, jestem przeszczęśliwa po prostu. Już więcej nic nie mówię. Dziękuję Wam za oglądanie. Dajcie mi znać w komentarzach, jakie Wy prezenty chciałybyście dostać, albo jakie Waszym zdaniem są fajne pomysły na prezent. Czekam, wszystko czytam, może sama się zainspiruję. A my widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa! Mua!